Siemaneczko widzowie, witajcie na moim kanale, ja jestem Amanda i zaraz za moimi plecami pojawi się Kuba i Lena i w dzisiejszym odcinku, jak już widzicie po tytule, będziemy mieli nie wypij złego napoju challenge. I z napoi takich niedobrych mamy wodę z solą, sok pomidorowy, ja lubię, ale dzieci pewnie nie, sok z buraka, mm, mamy bolero. Ja bolero lubię, uwielbiam pić je, kocham, polecam, jak ktoś nie lubi zwykłej wody, nawet jak ktoś nie lubi właśnie zwykłej wody, bolero jest topką, ale Lena nie przypada, nie wiem, czy Kubie będzie smakować. Mamy olej i na olej nie chcę trafić, przysięgam, bo jak trafię na olej, to się zżygam. No nie wiem, będziecie widzieć to na ekranie, co będzie w tym kartoniku prowizorycznym, bo nie mam kartonów. I wyjątkowo ja nie mam kartonów, zawsze mam pełno. Lena miała jakiś jeden mały, więc taki jest. Ale oczywiście na samym początku chciałam z wami się przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, wpadajcie na mojego Instagrama i na mojego TikToka. I zapraszam Was na kanał do Leny. No i oczywiście zapraszam Was na kanał do Werki, bo u mnie jest pierwszy challenge nie wypij złego napoju z dzieciakami, a u Werki będzie drugi challenge właśnie z Kubusiem i Lenką, więc od razu po moim odcinku zapraszam do Werki na YouTube'a do oglądania filmu. A teraz klasnę i pojawią się dzieci. Dobra, jesteśmy i przed nami pierwsza runda. Wera nam naleje teraz jakieś picia, ale my nie będziemy wiedzieć, jakie to są.
Hejo!
Aha, no wy się przywitajcie, bo ja się już witam. Dobra, zamykamy oczy.
Hejka!
Kuba, ty nie podgląduj.
Kuba, nie patrz, nie patrz.
Nie patrzeć.
Nie ma oszukiwania. A dobra, tu nie patrzę.
Ale tam jest w ogóle chyba jedno takie fioletowe, jakby się frugo czy coś.
To jest zielony, a nie fioletowy.
Proszę, możemy teraz.
No dobra.
Aha, ty.
Dobra, jest gotowe, możesz sobie wybierać.
Dobra.
Ja się boję go pić.
Kto wybiera pierwszy słomkę?
Yy, Kuba.
Kuba, wybierasz pierwszy?
Którą słomkę wybierasz?
Którą? Po pokaż.
Musisz jeden, dwa albo trzy. Pokaż ładnie.
To, to czy to?
Będzie mi dobre coś?
Tak.
Będzie dobre i niedobre, musisz zobaczymy, które wybierzesz.
No, które bierzesz?
Tom albo tom, albo tom. To.
Dobra. Kuby jest środkowa, zapamiętajmy, tak? <laughs> Może już widzę reakcję Wery.
A to nie jest tak.
Nie patrz! Ale on i tak nie skumajce.
Dobra. W takim razie ja biorę tą tutaj.
Ja biorę tom.
Dobra, yy, więc...
A to nie jest taka
Ale ja chciałam
Musisz się,
zwana?
wziąć tom właśnie.
musisz się, Kuba, napić teraz. Napij się.
Tak.
Dosięga do picia?
Mhm.
Co?
Dobre.
Dobre?
Co to jest?
Aha, widzę już po kolorze. Zobacz, buraczek to jest?
No.
Dobre?
Smakuje ci?
Nie smakuje ci?
<laughs> No i widzisz, przynajmniej czegoś dowiemy.
Smakuje ci?
A może tam jeszcze...
Na pewno? Już widzę te łzy w oczach.
<laughs> Smakuje? To możesz pić całe, jak będziesz chciał, potem całą butelkę, albo nawet cały kubek.
Ja nie wiem czemu.
Mm, ja mam lepsze. Ja mam soczek, Kubuś, podróbka.
Ej, a buraki były niedobre?
No.
To ja lubię to.
<laughs>
Musisz niżej, Lena, bo ci nie dosięga picia.
No, musisz niżej.
Muszę więcej tego picia chyba lać, nie?
Chyba tak, no.
O, woda!
Ale to...
Dobre! To jest cała, cała taka buteleczka dla ciebie w takim razie. Dobra, runda druga. Kuba, wybieraj słomkę.
No wybieraj, no.
Wybieraj, z której teraz będziesz pił? Znowu z środkowej.
No to co?
No, bo to pewnie jakieś teraz było dogadanie się z mamą, że...
To jest woda?
<laughs> Le- Lena, którą ty wybierasz?
Co?
Ja wybieram, dobra, tą, bo to jest trochę podejrzane.
No, dobra, no to ja wybieram tą. Dobra, to Kuba. Czyń honory, czekaj.
No weź, bo ja zaraz... Mo- Ej, mogę wybrać tą?
Mo- już musisz wybrać, już ją wybrałaś.
A to jest woda?
Patrzę, czy nie mam coś złego.
Nie wiadomo, co tam jest.
No, pij!
To jest woda?
Napij się, to zobaczymy, co to jest.
Gul, gul.
Powiedz nam, co to jest.
<laughs>
Co to jest? <laughs> Co to jest?
Co to jest? Co tam jest?
Czekaj. Dobra, okej, to Kuba nie mów, jak nie chcesz. Widzowie i tak wiedzą, bo będą podpisane. Teraz ty, Lena, napij się.
<laughs>
<laughs> Ale... No napij się, Lena. No napij się.
Boję się. Ale jak on miał niedobre, to...
Co to jest?
Znowu woda gaz... Co to jest?
<laughs> No nie wiem, powiedz, co to jest, Lena.
Smakuje jak woda. Nie wiem, dobre.
To to smakuje.
Nie no, dobre w sumie.
Dobra, to teraz ciocia. Tu musi.
No jak niedobre?
Mm. Co ja mam? Sok pomidorowy?
Jo.
Niedobry, ale znaczy w sensie...
Dobry.
Co ty masz tu? A co? Co
Co on miał?
No ten napój, co mówiłaś, że Lena go nie lubi.
Kuba tu ma?
Aha, ty miałeś, ty miałeś bolero, dobre miałeś. A ja tak mówię, on miał pewnie mówię wodę z solą, <laughs> mówię, że tak nic nie mówi.
Co miał? Co to jest? Ale co miał?
E, bolero, te moje saszetki takie.
Co to?
Dobra, zaczynamy rundę trzecią, Kuba wybiera.
Wy, nie środko, nie środkową, bo ona już jest...
Nie dub w nosie, bo jest nie proszę. Gdzie tam patrzysz?
Co patrz?
Oszuk... A ty tak samo oszustka. Ty też taka byłaś. Tą wybrałeś.
Dobra.
Dobra, Kuba wybrał tą, to ja wybieram środkową, Lena ma boczną.
No nie!
No dobra, to ty wybieraj.
Kuba ma tą.
Tak.
A ja chcę mieć tą. Tą.
No dobra, no to <laughs> nic się nie zmieniło. Dobra, to słuchaj, ja pierwsza się napiję, dobra?
A potem ty.
A potem Lena, a potem ty. Dobra?
Jest to potem.
Ty chcesz kiedy?
Dobra.
Po mnie czy po Lenie?
Po siostrze czy po cioci? Aha.
Po cioci. Dobra, okej.
<laughs>
Spoko, to ciocia pije pierwsza. Mm-mm.
Jej.
To ci niedobre?
Mhm.
A co masz?
Co ty masz?
Co to było?
Spróbuj sobie.
Nie Lubię ble.
Nie, tam co jest, tam co, co to jest?
Nie ble, fuj.
Co to?
Nie lubię.
Fuj! Ale czego nie lubisz?
Co to było?
To ty masz dobre.
Woda z solą.
Woda z solą, fusta.
Nie lubię.
No teraz ty, Kuba.
Ale ty nie masz, ty masz dobre.
Ty masz przepyszne.
Tu jest, tu jest niedobre. Tu jest niedobre.
Ale tego nie pijesz, ty pijesz to dobre.
Tu, ty, ty pijesz to, bo to jest twoja słomka, tu masz dobre już.
To jest ble.
Dobre ty masz.
Dobre to jest przepyszne!
Mam ble czy nie?
Nie ma pys.
Frugo.
Kuba, słuchajcie, Kuba nie chciał spróbować frugo, mimo że mu pokazałam, tak.
A jak mogę wy...
E, już ci pomogę, ale chcę spróbować wodę, którą piła ciocia, więc zapraszam. Zapraszam, proszę bardzo.
A jaka jest woda?
W na środku jest woda,
Ta na środku.
Tutaj, tutaj.
zobacz sobie nawet.
Tu?
No tu.
No tutaj, tutaj, no.
Taka jest, taka, taka jest.
No, zobacz sobie. Co, dobre? Dobre?
No to spróbuj jeszcze raz.
Ej, no on jest niemożliwy.
Spróbuj jeszcze raz.
Dobra, pij już tę całą wodę z solą. Co, dobre?
Serio?
Chyba małego łyka wziąłeś.
No pij!
Ja to nie wiedziałam, co to jest na początku, miałam takie...
Pij, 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 pij.
Jest napiłem się.
On się już napił. Ale na to teraz ty spróbuj. No dawaj.
Teraz ty spróbuj.
No dawaj.
E. Mm.
To... <laughs> Lena oszust.
<laughs> Weź sobie.
Lena oszust.
Ja nie będę piła wody z solą.
Dobra, to co, ostatnia runda?
Nie, nie chcę ble.
<laughs> Ale nie to, inne będą.
Nie, nie lubię.
Inne.
Będą na pewno lepsze.
Woda będzie.
Ale fajna, nie taka B.
Nie taka ble, patrz, to się już wylewa, patrz, to się wyciąga. Patrz.
To się już nalewa?
Nie no to...
A lubisz kolę?
Tak, nie lubię kory.
No i dobrze, bo od coli to
Się w głowie.
Nie będzie, nie będzie mi dobra kola.
się miesza. Patrz, niedobrą wodę wylewam.
Nową.
Mama będzie nalewać teraz dobrą już. Nie ja.
Może dobrą.
Ja muszę mieć zamknięte oczy.
Ty też.
Dobra, Lena.
Wycwanił się.
Pierwsza.
No, my musimy. Ja mam pierwsza wybierać?
Tak. I ty się pierwsza napijesz.
To ja wybieram tą.
A to ja wybieram... Ojejku.
No dobra, trudno, wyjmie się. Ja piję, bo...
No to Kubie zostaje ostatnie.
Ej, ale to jest...
A ja nie lubię tego wody. Ja nie piję tylko wody. Niedobre czy niedobre?
Dobre.
Czy niedobre?
Ej, bo mi tam słomka spadła, weźcie mi ją, wyjmijcie.
Dobre, ale...
Weź mi wyjmij.
Powiem tak, y, było to dobre chyba, ale nie wiem, czy to nie skisło, <laughs> bo tak <laughs> nie byłam pewna, czy piję.
Jaki kolor mam?
Teraz ty idziesz.
Niedobre ci? Czy niedobre?
Ja miałam niedobre.
Ej, bo ona jest brudna z czegoś.
Z kartonu. To czekaj, wymienię ci na inną.
Ciocia miała niedobre, dlatego że ciocia za długo picie trzymała w domu.
Nie, wow, biała!
No, dawaj Lena, pij.
Chyba musisz niżej.
No, co tam podglądasz?
No, musisz niżej.
Czekaj, no, niżej.
Eee, śmierdzi.
No dawaj.
To jest woda z ogórków?
Nie.
Ale jakieś słodycze
A pachnie jak woda z ogórków.
Trzymaj.
dostaniesz!
No, słodycze Lena dostaniesz. Kuba, dawaj, bo jeszcze ty. Napij się.
Ja już starszy!
Ja wiem, co to jest.
Napij się. Nie ma oszukiwania. Kuba też już idzie. Idzie już się napić, Kuba?
Nie lubię.
Eee, buraki.
Nie,
Nie
Dawaj, Kuba.
nie ma z buraków, na pewno.
chcę! Nie chcę, trudno.
To jest z ogórków.
Mówiłam!
No co, ty ostatniego nie weźmiesz?
No dawaj, Kuba.
Już zjadłem je.
Ostatnie! Kuba!
Co to będzie? Nie pijemy.
Nie, już nie pijemy, bo Kuba już nie chce pić, tak?
A co on by miał?
I co? O, olej.
Olej.
<laughs>
Ja już nie piję.
Już nie pijesz, tak więc e, jeżeli taki odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o sobie i widzimy się w kolejnym.
Cześć!
Pa!
Pa! Pa!
Zrób pa, pa! Pa!